Witam serdecznie na kanale MiMeRuna. Dzisiaj nie z przekazem <laughs> z kart. Pomyślałam sobie, że co jakiś czas tutaj na kanał będę wrzucać krótkie filmiki, które będą przedstawiały skrypty runiczne, bindruny, które będą gdzieś tam może pomocne dla Państwa. Chciałabym powiedzieć, że ja wykonuję takie skrypty runiczne na takich drewienkach, też w formie amuletu. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany w różnej intencji i żeby wspomagały w różnych kwestiach, doenergetyzowuję też te skrypty, te bindruny czy amulety. Kontakt do mnie na maila, wszystko małymi literkami, mimeruna@wp.pl. Skrypty runiczne naniesione na kawałek drewna jeszcze bardziej oddziaływują tą swoją moc. Można również narysować je na kartce, najlepiej czerwonym kolorem, aczkolwiek każda runa ma swoje kolory. Kolorami, które gdzieś <laughs> towarzyszą runie Kenaz, która tu jest przedstawiona, to kolor czerwony, pomarańczowy i żółty. Runie Sowillo kolor złoty, żółty i biały. Ale jak najbardziej uniwersalnym kolorem jest kolor czerwony. Można je narysować, nanieść na karteczkę i nosić przy sobie. Ten skrypt runiczny, właściwie bindruna, bo składa się z dwóch run, z runy Kenaz i runy Sowillo. Runa Kenaz jest szóstą kartą Futharku, natomiast Sowillo jest to karta numer 16 Futharku. Jest to skrypt, który możemy zastosować na wzmocnienie energii życiowej. Wybrałam taki ogólny. Oczywiście można różne, naprawdę w różnej intencji nosić, aby nas wspomagały, chroniły, usuwały, czy też lęki, czy no różne rzeczy.
Dla każdego indywidualnie można dobrać skrypt w zależności w jakim zakresie wymagamy tego wzmocnienia, czy też żeby nas chroniły, czy wspomagały. Tutaj, jak powiedziałam, ten skrypt runiczny, ta bindruna jest na wzmocnienie energii życiowej. Warto sobie ją narysować i na karteczce i nosić przy sobie, czy też w torebce. Kenaz tutaj inspiruje, daje natchnienie, pomysłowość, poprawia relacje emocjonalne, przyciąga korzystne okazje, pomaga kobietom stać się bardziej atrakcyjnymi, a mężczyznom bardziej pociągającymi. Natomiast runa Sowilo pomaga sprawować władzę, dodaje prestiżu i autorytetu, czyni człowieka bardziej widocznym, ułatwia zdobycie poparcia innych, prowadzi do zwycięstwa, pozwala osiągnąć szczyty swoich marzeń, likwiduje zastój i marazm. <clears throat> Także skrypt na wzmocnienie energii życiowej. Myślę, że będziemy sobie co jakiś czas te skrypciki wrzucać, tak jak wspomniałam na samym początku. A jeżeli Państwo chcielibyście taki skrypt zrobiony przeze mnie, doenergetyzowany, żeby to działanie było tego skryptu jeszcze mocniejsze, to zapraszam do kontaktu na adres, tak jak wspomniałam, mimeruna@wp.pl. Ponadto zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na runę dnia, a także na runę, na przekaz z run na każdą dekadę danego miesiąca. Na tą chwilę takie przekazy są nagrywane. Na tą dekadę od 20 stycznia do 31 jest już na kanale przekaz. Na kolejne myślę, że w najbliższym czasie Państwo możecie się spodziewać, że będą wgrane. Pomyślę też, żeby zrobić miesięczne czytanie z run na luty. Kanał jest dość młodym kanałem, powoli się rozwijamy, z tym, że też dużo zależy od Państwa, dlatego że gdzieś tam nie mogę umieszczać póki co <laughs> postów, nie mogę się do końca dzielić wiedzą, tym, co bym chciała i jak sobie wyobrażałam, jak ten kanał będzie wyglądać, bo niestety, jak już wspomniałam w poprzednich filmikach, YouTube gdzieś tam stwarza inne też możliwości na kanale, ale pod warunkiem, że tych oglądających, <laughs> tych, którzy dają łapki w górę i subskrybują kanał, jest więcej. Także im nas tu będzie więcej, będziecie częściej Państwo zaglądali, <laughs> będziecie dawali łapkę w górę i subskrybowali kanał, tym ja będę miała też większe możliwości dzielenia się z Państwem wiedzą. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Ja ze swojej strony będę próbowała wprowadzać nowości. Oczywiście, jeżeli nie będą rezonować, bo <laughs> jak to wiadomo, że karty trzeba, no nie wszystkie przekazy rezonują, więc nie zniechęcajcie się Państwo, jeden może rezonować, drugi nie, albo ewentualnie szukajcie gdzieś informacji na innych kanałach. <clears throat> Oczywiście zapraszam na kanał MiMeRuna. Pozdrawiam serdecznie.